Europa balansuje na krawędzi katastrofy, a data drugiego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku może na zawsze zmienić jej oblicze. To nie jest ćwiczenie. To twarda, niepokojąca rzeczywistość, która wstrząśnie każdym. Podczas gdy miliardy znikają w ciemnych zakamarkach biurokracji, a elity żyją w luksusie, zwykli ludzie w całej Europie są spychani na dno, stając się ofiarami cynicznej gry, która wzbogaca tylko nielicznych. Największa polityczna intryga dekady, jak to możliwe, że prawica i lewica, ideologiczni wrogowie od dziesięcioleci, nagle łączą siły, aby obalić Ursulę von der Leyen i co to oznacza dla całej Europy? To nie jest tylko walka o brukselskie stołki, to walka o duszę kontynentu. Pokażemy, jak za kulisami Brukseli dokonuje się systemowa zdrada interesów setek milionów ludzi, pchając nas wszystkich w otchłań politycznego i gospodarczego chaosu. Odkryj szokującą prawdę, zanim będzie za późno. Napisz w komentarzach, skąd nas oglądasz, miasto i kraj. Musimy wiedzieć, jak daleko rozprzestrzenił się ten europejski błąd. Wotum nieufności dla Ursuli von der Leyen, inicjowane przez lewicę i wspierane przez prawicę, ma odbyć się drugiego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To wydarzenie może wstrząsnąć posadami europejskiej polityki i wpłynąć na życie każdego obywatela Unii. Bruksela drży, a miliony Europejczyków z niepokojem obserwują ten polityczny teatr. Taka data nie jest przypadkowa. Inicjatorem tego bezprecedensowego ruchu jest wpływowa grupa europejskiej lewicy. Ale to nie wszystko. Co jeszcze bardziej szokuje i świadczy o głębi kryzysu, wspierają ją potencjalnie, uwaga, partie prawicowe. Lewica i prawica zjednoczone w jednym wspólnym celu. To sojusz politycznie absolutnie bez precedensu. To niepokojący znak, który sygnalizuje coś znacznie większego niż zwykłe rozgrywki partycyjne. To wskazuje na głęboki, systemowy kryzys zaufania, który trawi samo serce Unii Europejskiej. Anonimowy, lecz niezwykle trafny analityk ujął to doskonale. Jego słowa powinny wybrzmiewać w każdej europejskiej stolicy. Kiedy ideologiczni antypodzi idą w jednym szeregu, to znaczy tylko jedno – cierpliwość skończyła się u wszystkich. To zdanie, ważące każde słowo, brutalnie obnaża prawdziwy stan europejskich elit. Cierpliwość skończyła się i to nie tylko u polityków, ale u milionów obywateli, którzy widzą, w jakim kierunku obecny kurs Komisji pod dowództwem Ursuli von der Leyen prowadzi całą Europę. To nie jest zwykły drobny spór polityczny. To fundamentalna, egzystencjalna niezgoda na obecną odgórną politykę Brukseli. Poprzednia próba wotum nieufności w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zakończyła się spektakularnym fiaskiem. Wtedy brakowało spójności i prawdziwej determinacji, aby obalić dominującą narrację. Ale teraz sytuacja jest diametralnie inna.
Opozycja, zarówno z lewej, jak i prawej strony, wyczuła polityczną krew. Widzą realną, namacalną szansę na zmianę, która może raz na zawsze odmienić oblicze Europy. Potrzeba dokładnie trzystu sześćdziesięciu jeden głosów, aby ten wniosek przeszedł i posłał w niebyt obecne przywództwo. To nie jest łatwy próg, to prawda, ale w obliczu tak szerokiego, niewyobrażalnego sojuszu staje się on przerażająco realny. Każdy pojedynczy głos będzie ważył złoto. Każdy parlamentarzysta stanie przed fundamentalnym dylematem: ślepa lojalność partyjna i korporacyjna, czy realna, uczciwa ocena sytuacji i wzięcie odpowiedzialności za przyszłość. Fragment projektu rezolucji, cytowany przez renomowane Politico i Euractiv, jest bezlitosny w swej prostocie. Jego słowa odbijają się echem w korytarzach władzy, niczym wyrok, komisja pod jej dowództwem utraciła zaufanie parlamentu. To nie jest tylko pusta, biurokratyczna formalność. To miażdżące, ostateczne orzeczenie. To jasny, niewygodny i alarmujący sygnał, polityka Brukseli pod obecnym przywództwem doprowadziła do punktu krytycznego, który grozi implozją całego projektu europejskiego. Konflikt w byłym partnerskim sojuszu, szalejąca, niszcząca inflacja, wyniszczający kryzys energetyczny, niekontrolowana migracja destabilizująca społeczeństwa, te problemy narastają, osiągając punkt wrzenia. Obywatele Europy oczekują realnych, konkretnych rozwiązań, a nie ideologicznych dogmatów i pustych obietnic. Finansowanie i strategiczny kierunek Unii stały się niekończącą się kością niezgody, paraliżującą zdolność do efektywnego działania i odpowiedzi na palące potrzeby. To wotum nieufności to nie jest incydent, to symptom znacznie głębszej, trawiącej choroby. To wyraźne odrzucenie polityki, która zamiast jednoczyć państwa i narody, dzieli je. Zamiast budować stabilność i dobrobyt, prowokuje chaos i niepewność. Czy Bruksela jest w stanie udźwignąć ten ciężar, czy też upadnie pod nim, zmieniając się na zawsze? Stawka jest ogromna. Utrzymanie władzy kontra rewolucja w sercu europejskiego zarządzania. Kto stoi za tą historyczną próbą obalenia? I dlaczego to wotum nieufności jest inne niż wszystkie poprzednie? Europejska Prokuratura oficjalnie prowadzi śledztwo w sprawie zakupu szczepionek, gdzie komunikacja z szefem Pfizera odbywała się przez WhatsApp, a wiadomości zniknęły. Miliony Europejczyków płacą cenę za decyzje podjęte w tajemnicy, a ich zdrowie i dobrobyt są zagrożone przez brak przejrzystości. Ich pieniądze znikają w niejasnych transakcjach. Ursula von der Leyen, przewodnicząca Komisji Europejskiej, była w samym epicentrum tego bezprecedensowego skandalu.
Chodzi o miliardy euro. Chodzi o dziesiątki milionów, a nawet setki milionów dawek szczepionek. Rozmowy o tych gigantycznych kontraktach miały miejsce nieoficjalnie. Wykorzystano do tego prywatny komunikator WhatsApp. Kluczowym partnerem rozmów był szef Pfizera, Albert Bourla. Gdy opinia publiczna zażądała wglądu w te wiadomości, nagle zniknęły. To nie przypadek. To celowe zacieranie śladów. Brak jakiejkolwiek przejrzystości w zakupach wartych miliardy euro to jawne lekceważenie prawa. To uderza w podstawy demokracji. Media śledcze nie pozostawiają złudzeń. Europejska Prokuratura prowadzi oficjalne śledztwo w sprawie zakupu szczepionek. To nie są spekulacje, to są twarde, niepodważalne fakty. Taki brak odpowiedzialności jest niedopuszczalny. Pokazuje on, jak daleko posunęły się elity. Ukrywa się prawdę przed obywatelami. Ale na tym lista skandali się nie kończy. Przykładem jest incydent z lotem Ursuli von der Leyen. Gdy jej samolot miał problemy techniczne, szybko wskazano winnego. Wysłano absurdalne oskarżenia. Głoszono, że głuszenie sygnału G P S przez Rosję było przyczyną. Jednak niezależni eksperci natychmiast uznali tę teorię za całkowity nonsens. Była to ewidentnie wymówka. Próbowano odwrócić uwagę od prawdziwych problemów. Maskowano własne nieudolności i błędy techniczne. To schemat powtarzający się regularnie. Zawsze obwinia się kogoś z zewnątrz. Nigdy nie bierze się odpowiedzialności. Przejdźmy do tak zwanego Zielonego Ładu. Miał on być wizytówką ekologicznej transformacji Europy. W deklaracjach mówiono o czystej energii i zrównoważonym rozwoju. W rzeczywistości doprowadził do czegoś absolutnie przeciwnego. Zamiast postępu Europa doświadczyła powrotu do węgla. Paliwa kopalne znów stały się dominujące. Deklarowane cele ekologiczne legły w gruzach. Zostały zniszczone przez pragmatyzm i ukryte interesy. To wszystko dzieje się kosztem zwykłych obywateli. Obciążenia finansowe są ogromne. Rolnicy, robotnicy, drobni przedsiębiorcy, całe segmenty społeczeństwa cierpią. Ich interesy są ignorowane. Ich głos jest zagłuszany. Krytycy trafnie podsumowali sytuację, jej decyzje stabilnie uderzają w interesy prostych ludzi, czy to rolników, robotników, czy drobnych przedsiębiorców. To nie jest troska o planetę. To jest troska o wpływy i pieniądze. To wszystko dzieje się pod płaszczykiem szlachetnych idei. Cała Europa stoi teraz przed pytaniem, kto naprawdę rządzi, gdy przejrzystość jest luksusem, a prawda ukrywana. Zostań z nami, bo to, co odkryjemy w kolejnych materiałach, wstrząśnie fundamentami waszego zaufania do systemu. Tysiące traktorów blokuje drogi w całej Europie. Czy to początek rewolucji, która obali biurokrację w Brukseli?
To nie jest zwykły protest, to krzyk rozpaczy, który może rozsadzić Unię Europejską od środka, zmieniając życie każdego Europejczyka w sposób, którego dziś jeszcze nie rozumiemy. Od Francji, przez Niemcy, Polskę, aż po Holandię, gniew rolników eksploduje na niespotykaną skalę. Dziesiątki tysięcy pojazdów paraliżują główne arterie kontynentu, a płonące opony są brutalnym, namacalnym symbolem desperacji, który dociera do każdego obywatela. Oni nie protestują dla sportu, oni walczą o przetrwanie swoich rodzin, o przyszłość swoich gospodarstw i całego sektora, który jest fundamentem naszej gospodarki, zapewniając nam żywność na stołach. Główny wróg. Bezlitosna, ideologiczna polityka Zielonego Ładu, narzucona przez brukselskich urzędników bez jakichkolwiek realnych konsultacji i bez zrozumienia specyfiki ciężkiej pracy w rolnictwie. Nowe regulacje ekologiczne, które miały ratować planetę przed rzekomą katastrofą klimatyczną, w rzeczywistości stały się wyrokiem dla ich biznesu, niszcząc go od środka i pchając w objęcia bankructwa. Bruksela żąda od nich niemożliwego, drastycznego ograniczenia stosowania nawozów chemicznych i pestycydów, co bezpośrednio przekłada się na niższe plony. Wymusza ugorowanie części ziemi, co oznacza zmniejszenie powierzchni uprawnej bez jakiejkolwiek rekompensaty za utracone zyski. Wprowadza skomplikowane, niezrozumiałe systemy biurokratyczne i narzuca nowe, kosztowne standardy środowiskowe, które są niemożliwe do spełnienia dla małych i średnich gospodarstw. Jak sami rolnicy otwarcie mówią podczas protestów, ich głos jest ignorowany. Ich zmuszają do zmian wszystkiego, od techniki do nawozów, bez rekompensat, bez okresu przejściowego, bez sensu. To jest sedno problemu i zarzewie tej ogólnoeuropejskiej rewolty. Ich koszty produkcji rosną lawinowo, podczas gdy ceny, które otrzymują za swoje produkty, nie pokrywają nawet podstawowych wydatków, prowadząc do spirali zadłużenia. Bruksela żąda ofiar, ale nic nie oferuje w zamian, żadnych realnych programów wsparcia, żadnych sensownych dopłat, które zrekompensowałyby te utraty i pozwoliły na płynne przestawienie się na nowe metody. To jest czysty ekonomiczny terror, który zagraża nie tylko portfelom rolników, ale i stabilności europejskich dostaw żywności, potencjalnie prowadząc do jej niedoborów i wzrostu cen dla zwykłych konsumentów. Krytycy Zielonego Ładu trafnie i bez ogródek wskazują, to nie jest plan ratowania planety, a wyrok dla ich biznesu, który ma zniszczyć rodzime rolnictwo na korzyść importu z państw spoza Unii. Widzimy, jak ta desperacja staje się paliwem dla nowej koalicji gniewu, która rośnie w siłę w całej Europie, jednocząc ludzi różnych środowisk.
Prawicowi konserwatyści i populiści masowo wspierają rolników, tworząc potężny polityczny front przeciwko unijnej biurokracji i jej oderwanym od rzeczywistości szkodliwym decyzjom. Ta nowa oś oporu grozi nie tylko zmianą polityki rolnej, ale realnym, tektonicznym przetasowaniem sił w całej Europie przed zbliżającymi się wyborami do Parlamentu Europejskiego. Czy brukselskie elity zignorują ten potężny, ostrzegawczy sygnał, te dziesiątki tysięcy głosów na ulicach, czy też dalej będą udawać, że nic się nie dzieje? Jeśli tak, konsekwencje będą katastrofalne nie tylko dla rolnictwa, ale dla spójności i przyszłości całej Unii. Europa, którą znamy, z jej obietnicami stabilności i dobrobytu, może się załamać pod ciężarem wewnętrznych konfliktów, a rolnicy to tylko początek szerzej zakrojonej rewolty przeciwko systemowi, który ich zdradził. Kiedy Europa płonie od środka, kto z zewnątrz próbuje ją rozerwać na strzępy. Unia Europejska stała się starą szmatą, którą globalni gracze ciągną we wszystkie strony. To nie metafora, to bolesna prawda, która uderza w każdego Europejczyka, pozbawiając nas realnego wpływu na naszą przyszłość i suwerenność. Zacznijmy od Stanów Zjednoczonych. Ameryka forsownymi umowami handlowymi i energetycznymi otwarcie narzuca Europie swoje zasady gry. To nie partnerstwo, to dyktat. Kontynent jest zmuszony do przyjmowania rozwiązań, które służą głównie interesom Waszyngtonu, a nie dobrobytowi Europejczyków. Widzimy to w cenach energii, w strategiach obronnych i w polityce zagranicznej. Europejska gospodarka staje się podporządkowana interesom zza oceanu. Następnie spójrzmy na Chiny. Chińczycy inwestują miliardy, kupując wpływy i pociągając za ekonomiczne sznurki w osłabionej Unii Europejskiej. Wykorzystują każdą wewnętrzną słabość, każdy podział, aby poszerzyć swoje strefy dominacji i zwiększyć swoją przewagę technologiczną. Przejęcie kluczowych firm, strategicznych portów czy uzależnienie od chińskich technologii to już nie perspektywa, to dziejąca się na naszych oczach rzeczywistość. A co z Rosją? Mimo bezprecedensowych, liczonych w dziesiątki tysięcy sankcji, Rosja nadal wpływa na energetykę i przestrzeń informacyjną Europy. Kreml umiejętnie podważa stabilność Zachodu, wykorzystując jego własne podziały, jego wewnętrzne sprzeczności. Rosja utrzymuje swoją pozycję w sektorach, które pozornie zostały odcięte. Jej wpływ na narrację i informacje jest silniejszy niż wielu chciałoby przyznać. Osłabiona Unia Europejska to łakomy kąsek dla globalnych graczy, tak komentują analitycy geopolityczni i trudno się z nimi nie zgodzić. Europa, zamiast bronić swoich interesów, stała się areną dla cudzych ambicji. Jej wewnętrzne słabości, takie jak brak jedności, biurokracja czy zależność od zewnętrznych dostaw, są bezwzględnie wykorzystywane.
Europa już wygląda nie jak gracz, a jak pionek na cudzej planszy, to słowa ekspertów, które trafiają w sedno. Widzimy, jak na naszych oczach nasz kontynent staje się przedmiotem rozgrywki, a nie jej aktywnym uczestnikiem. Nie jesteśmy suwerenni, jesteśmy manipulowani, wykorzystywani i stopniowo pozbawiani naszej tożsamości. Zachód nałożył na Federację Rosyjską ponad trzynaście tysięcy sankcji, a jednak jej pozycja na globalnej szachownicy wcale nie osłabła. Co to mówi o realnej sile i wpływach Europy? To dowód na to, że polityka Unii Europejskiej nie jest prowadzona we własnym interesie. Ktoś inny pociąga za sznurki. Ktoś inny czerpie korzyści. Pytanie brzmi, czy Unia Europejska, będąc w tych geopolitycznych kleszczach, jest w ogóle zdolna do obrony swoich obywateli? Przygotujcie się, bo w kolejnym odcinku ujawnimy, jak ta globalna gra wpływa na wasze portfele i przyszłość waszych dzieci. Czy wiecie, że Unią Europejską rządzi organ, którego nikt nie wybiera? Słowa twoje, głos oddany w wyborach, rozmywają się w brukselskich korytarzach, gdzie rzeczywista władza pozostaje poza twoim zasięgiem. To ignorowanie twojej woli prowadzi do niepewności i gniewu, które już teraz destabilizują całą Europę. Teraz spójrzmy prawdzie w oczy. Parlament Europejski, mimo że wybierany przez setki milionów obywateli, posiada zaskakująco małą, wręcz symboliczną władzę, niczym misternie skonstruowana fasada, za którą kryje się prawdziwe centrum dowodzenia. Kluczowe decyzje dla dwudziestu siedmiu państw dotyczące każdego aspektu naszego życia, od gospodarki po bezpieczeństwo, od polityki migracyjnej po Zielony Ład, podejmowane są przez Komisję Europejską. To ciało, złożone z dwudziestu siedmiu komisarzy, których nikt nigdy nie wybierał bezpośrednio, pozostaje w dużej mierze poza realną kontrolą demokratyczną. To jest fundamentalny deficyt demokracji, który podważa całą konstrukcję Unii, stawiając pod znakiem zapytania jej legitymację w oczach milionów zwykłych ludzi, którzy czują się odarci z wpływu. Jak to możliwe, że nasi przedstawiciele, których wybieramy w nadziei na zmianę i reprezentowanie naszych interesów, nie mają realnego wpływu na politykę kształtującą nasz kontynent? To czysta fikcja, sprytna iluzja utrzymywana przez elity. Jakie są konsekwencje chronicznego braku odpowiedzialności wykonawczej? W porównaniu do naszych krajowych parlamentów, gdzie rządy mogą być odwołane poprzez wotum nieufności, gdzie ministrowie odpowiadają przed posłami, w Brukseli brakuje skutecznych, transparentnych mechanizmów, aby pociągnąć do odpowiedzialności tych, którzy podejmują decyzje w naszym imieniu. Czujemy się jak statyści w wielkim przedstawieniu, jak widzowie, nie zaś jak pełnoprawni uczestnicy tego, co powinno być wspólną sprawą. Nic dziwnego, że w odpowiedzi na to rosnące poczucie bezsilności i obcości w całej Europie gwałtownie rośnie populizm, a eurosceptycyzm zbiera coraz większe żniwo polityczne.
Ludzie czują się ignorowani, ich głosy niesłyszalne, co napędza wspieranie partii antyunijnych, które obiecują powrót suwerenności narodowej i prawdziwej demokracji. Ta struktura to hybryda monarchii i korporacji, gdzie obywatele są tylko widzami na parterze, jak trafnie zauważono przez tych, którzy odważyli się nazwać rzeczy po imieniu, widząc pęknięcia w fasadzie. To nie jest demokracja, to jest system hierarchiczny, coraz bardziej autorytarny, maskujący się jako demokratyczny, kontrolujący życie obywateli bez ich zgody. To mechanizm, który z dnia na dzień traci legitymację w oczach milionów Europejczyków, zwiastując coraz większe niezadowolenie i społeczne niepokoje. Kiedy ludzie przestają wierzyć w demokrację, na scenę wchodzi chaos. Te słowa powinny dzwonić nam w uszach jak dzwon alarmowy ogłaszający nadchodzącą burzę. To nie jest tylko problem ideologiczny, to bezpośrednie, namacalne zagrożenie dla stabilności całego kontynentu, dla pokoju, dla naszej wspólnej przyszłości, dla fundamentów całej Europy, które wydają się chwiać pod ciężarem fałszu. Kryzys zaufania podkopuje fundamenty Unii, czyniąc ją coraz bardziej kruchą i podatną na wewnętrzne wstrząsy, które mogą mieć katastrofalne skutki. Obserwujemy powolne pękanie, rozchodzenie się szwów, które mogą doprowadzić do niekontrolowanego, gwałtownego rozpadu, niosącego ze sobą nieprzewidywalne konsekwencje dla każdego z nas, dla naszych dzieci, dla pokoleń. Trzeba to zrozumieć, zanim będzie za późno, zanim ta fikcja ostatecznie runie, pogrążając kontynent w jeszcze większej niepewności. Czy jesteśmy na to gotowi? Pytanie brzmi, czy ten deficyt demokracji doprowadzi do implozji, czy do autorytarnej konsolidacji władzy. Jeśli wotum nieufności dla przewodniczącej Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen rzeczywiście przejdzie, jakie będą tego krótkoterminowe i długoterminowe skutki dla całej Europy i co to oznacza dla każdego z nas? Wotum nieufności, jeśli przejdzie, będzie pierwszym w historii odwołaniem szefa Komisji Europejskiej. To nie jest tylko walka o władzę w Brukseli, to walka o twoją przyszłość, o stabilność twojego jutra. Chaos polityczny Brukseli bezpośrednio uderzy w twoją kieszeń i twoje bezpieczeństwo. Przeanalizujmy te scenariusze szczegółowo, bo stawka jest gigantyczna i dotyczy absolutnie każdego z nas, każdego obywatela Europy. Data drugiego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku to nie tylko kolejna rubryka w kalendarzu biurokratów z Brukseli. To potencjalny punkt zwrotny, moment prawdy, który może zadecydować o kształcie całego kontynentu na dziesięciolecia. Jeśli wotum nieufności przeciwko Ursuli von der Leyen przejdzie, otworzy to bezprecedensową, brutalną grę o tron w samej Brukseli. To nie będzie jedynie zmiana nazwiska, to prawdziwy polityczny wir, który bezlitośnie wciągnie całą europejską administrację. Wyobraź sobie paraliż decyzyjny trwający miesiącami, może nawet latami. I Żadne istotne decyzje dotyczące kluczowych dla nas kwestii polityki energetycznej, migracji czy bezpieczeństwa nie zostaną podjęte. Cała Bruksela będzie pochłonięta wyłącznie wewnętrznymi intrygami i bezwzględną walką o władzę. Czy takiego beznadziejnego stanu pragniemy dla Europy? Czy chcemy, aby nasza przyszłość zależała od kuluarowych gierek zamiast od realnych potrzeb obywateli? Z drugiej strony, co jeśli wotum nie przejdzie? Wtedy Ursula von der Leyen, choć formalnie pozostanie na stanowisku, stanie się niczym więcej niż kulawą kaczką, pozbawioną realnego autorytetu i faktycznej zdolności do działania. Jej legitymacja zostanie całkowicie podważona. Ludzie już teraz masowo tracą wiarę w europejskie instytucje, obserwując ich nieskuteczność i oderwanie od rzeczywistości. Taki wynik wotum tylko pogłębi ten kryzys zaufania do niewybranych elit Brukseli. To oznacza dalszą erozję zaufania, gwałtowny wzrost eurosceptycyzmu i przyspieszenie wewnętrznej destabilizacji całego kontynentu, prowadzące do społecznych niepokojów. Ludzie będą aktywnie szukać alternatyw poza strukturami, które ich zawiodły. Widzimy też inne, mniej oczywiste, ale jakże możliwe drogi. Jedną z nich jest dobrowolna rezygnacja von der Leyen. To byłby sygnał przyznania się do fundamentalnych błędów i kolosalnej porażki. Ale czy ktoś w samozwańczej elicie Brukseli jest na to gotowy? Inną opcją są przyspieszone wybory do Parlamentu Europejskiego. To mogłoby być swoistym resetem, prawdziwą szansą na faktyczne odzwierciedlenie głosu narodów. Ale uwaga, taka droga niesie ze sobą ryzyko jeszcze większej fragmentaryzacji Unii Europejskiej, co w konsekwencji doprowadziłoby do odrodzenia się prawdziwej suwerenności narodowej poszczególnych państw, zgodnie z ich własnym interesem. Właśnie to jest prawdziwy, ukrywany powód do obaw dla elit Brukseli, które pragną totalnej centralizacji władzy. Wielu niezależnych analityków podkreśla, że problem jest znacznie głębszy niż tylko jedna osoba na stanowisku. Jak trafnie ujął to pewien odważny komentator, jej odejście to co najwyżej tabletka na ból głowy, a nie operacja na mózgu. To absolutnie nie wystarczy. Europa potrzebuje fundamentalnych reform, które zburzą ideologiczne dogmaty narzucane nam od lat i w końcu wrócą do zdrowego rozsądku, do interesu swoich obywateli i do szacunku dla suwerenności narodowej. W przeciwnym razie kontynent będzie bezpowrotnie zmierzać ku przepaści, a my wszyscy, bez wyjątku, poniesiemy tego katastrofalne konsekwencje. To jest realne zagrożenie, a nie polityczna fikcja. To nasza wspólna przyszłość. Stawką jest przyszłość całego kontynentu i każdego z nas. Czy Bruksela w końcu posłucha głosu narodu, a jeśli tak, co to będzie oznaczać dla nas wszystkich, o tym powiem już w kolejnym materiale.